Witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Ja jestem Karidol i, i kolejna, testujemy kolejną trójeczkę, czyli El, El Primo, Barley oraz e, Poco. Zaczniemy od El Primo, klasycznie na Duo Showdownie testujemy. Może potem na czymś innym, ale nieważne. Zaczynajmy bez gadania, żeby nie było, że cały czas przedłużam. Przecież nigdy. Dobra. Lecimy. Już. Bijam. Mam El Prima na piątym levelu chyba. Idziemy. Oj, oj, oj. Idź mi stąd. To jest nasza skrzynka. Ani rusz. Idź mi stąd. Idź. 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 No nie mogłem użyć skoku, no. Dobrze się grało w miarę, ale... No gdybym użył skoku, a ja chciałem nie na później. No trudno, no. Teraz Barley. Ready for another? Uh, no, I am not ready for another. Tak więc jedziemy panem Barleyem. Oj, oj, oj. Mogę go już chyba na piąty nawet grade dać, ale kasy nie chcę marnować, bo nim nie gram. Rzadko nim gram. Gramy dwoma takimi, co mają mało życia i to jest ryzykowne. To będzie nasze, o tak. Mamy dziesięć. Nie będę chciwy i nie pójdę tam. Aha, już showdown. Tutaj. Szybki showdown. Fajnie. Fajnie się go testuje. Nie powiem, że nie.
O ja. Dobrze, dobrze. Jedziesz, dobrze. Mamy czternaście. Idź sobie, kolcie ty. No i prestiżowo. Tak to powinno wyglądać. No, każdy test to. I teraz przejdziemy do Poka. Przetestujemy może sobie pięciu od razu, bo krótki to będzie odcinek, albo dłuższy taki specjal na odcinek dwunasty, czy tam jedenasty. Nie pamiętam, który to jest. Gram na gitarze. Oh yeah. Graj na gitarze. Graj. Graj. Gram na gitarze. <gasps> O, mam mało H P, mam loła. O, mój strzela do tego. Ale to jest denerw... O nie. Tutaj nikogo nie ma. Ich... Czy mi się zdaje, czy... Nie, nie zdaje. Zdaje, tak, tak. Tam ktoś jest. Idź sobie. Kogo tutaj nie ma. Idź sobie, bólu. Idź sobie, brick. O nie, idź sobie, no. Wiesz mnie. Och no. Zabiłem. O nie, Boże! Zapomniałem, że jego supermoc to uzdrawianie. O nie. No. Naprawdę jest spoko. Ale się zrymowało. Mam tytuł odcinka. Poko jest spoko.
Yy, I tak, następna postać to... Ach, Rico, Boże, jak ja go nie lubię. Gradenąłem sobie go na czwarty, bo myślałem, że będzie lepszy. Nic, o Boże, jaki on jest fatalny. Mam dwadzieścia dwa procent, no. Muszę podładować. Nie chcę nawet nim grać, no. trzysta ma razem z jednym. Na czwartym, o Boże. Chciałbym mieć tą karcianą. Nic tutaj nie ma. Idź sobie. Jaka siek... Idź, snajperko. No. Pa, jak ją zabiłem pięknie. Ale teraz siebie zabiłem. Nie wychylaj się, Jawi. Bo możesz zginąć. I wtedy już umrzemy cali. Hoa, hoa. Uuu. O, zabiłem. Idź sobie! Po raz kolejny cię zabijam. Staram się. No nie no. Dobrze, że mamy tą myki. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Idź sobie, wy jesteście słabi, eh. Mam aż tysiąc siedemset H P. Człowieku. No, więc Rick to głównie ten ginie cały czas, więc też nie, nie, nie zaliczam. Rank dwa, udało mi się, jej. I jeszcze Frank. To nie musimy testować, ale sobie przetestujemy. Skrzyneczka prestiżowo, Jessie. Fajnie, że Jessie. I szybko testujemy, żeby nie był taki długi. Zobaczmy, jak się spisuje Frank. Tak średnio. Znaczy tak średnio na mecz. Gramy znów tym, z tym, w znaczeniu, że z tą postacią. A nie wiem, czy z tą samą osobą. Bo jak osobą, to normalnie bym się cieszył. Idź, Barley. To nie jest twoja skrzynka. Weź to, weź to, bo jak...
Jezu, aj, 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 aj. Oj, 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 oj. A mogło być dobrze, gdybym... Co mnie wtedy strzeliło, no? Ciekawe. Jeśli bierzemy, jeśli... I cześć!